Wyobraźcie sobie granicę, na której utknęło 700-500 ciężarówek. To nie scena z filmu katastroficznego, a nowa, trudna rzeczywistość na granicy kazachsko-rosyjskiej. Od połowy września 2025 roku jesteśmy świadkami bezprecedensowego paraliżu, który odsłania głębokie problemy logistyczne Rosji i dynamiczne zmiany w układzie sił gospodarczych w Eurazji. Kierowcy czekają w wielokilometrowych kolejkach nawet ponad tydzień. Co tak naprawdę się dzieje? Zapraszam na analizę tego kryzysu. Główną przyczyną tego chaosu są niezwykle skrupulatne kontrole wprowadzone przez kazachskie służby celne. Aż 99% ciężarówek jadących z Chin do Rosji jest teraz drobiazgowo sprawdzanych. To ogromny skok w porównaniu z wcześniejszymi procedurami. Kazachstan wziął sobie do serca przestrzeganie zachodnich sankcji. Na celowniku znalazły się przede wszystkim towary podwójnego zastosowania. Mówimy tu o mikroprocesorach, zaawansowanej elektronice, obrabiarkach sterowanych numerycznie, a także o dronach i ich częściach. Eksperci są zgodni. Żaden ładunek zawierający mikroprocesory czy obrabiarki nie ma szans na przekroczenie granicy. To jasny sygnał, że Astana coraz bardziej dystansuje się od Moskwy i rygorystycznie podchodzi do międzynarodowych obostrzeń. Sytuację dodatkowo skomplikowało wydarzenie z 12 września 2025 roku – zamknięcie przez Polskę granicy z Białorusią. Ten ruch sparaliżował praktycznie cały system transportu kolejowego między Chinami a Europą, który w 90% przebiegał właśnie przez terytorium Białorusi i Rosji. Skutki były natychmiastowe. Na granicy rosyjsko-kazachskiej utknęło 90 pociągów towarowych, a Rosja musiała wstrzymać przyjmowanie większości zagranicznych ładunków kolejowych. Cały ten tranzyt musiał znaleźć nową drogę, a oczy wszystkich zwróciły się na trasy drogowe przez Kazachstan, co tylko spotęgowało już istniejące zatory. Mimo tych logistycznych koszmarów, paradoksalnie, handel między Rosją a Kazachstanem kwitnie. W 2024 roku osiągnął rekordowy poziom 26 miliardów dolarów, a Rosja pozostaje kluczowym partnerem handlowym dla Kazachstanu. Jednak kryzys na granicy działa jak katalizator dla zmian, które już dawno zaczęły się dziać. Mowa o reorientacji szlaków handlowych. Kazachstan, ale też Chiny i inne kraje coraz intensywniej rozwijają trasy omijające Rosję. Powstają nowe korytarze, takie jak trasa przez Turkmenistan, Iran i Turcję, która skraca czas tranzytu do 40 dni, czy korytarz środkowy przez Morze Kaspijskie, całkowicie pomijający terytorium Rosji. Problem leży też wewnątrz samej Rosji. Tamtejsza infrastruktura kolejowa, zwłaszcza na kluczowym wschodnim poligonie, po prostu nie wyrabia.
Obecne zapotrzebowanie na przewozy jest dwukrotnie większe niż przepustowość magistrali. Rosja planuje gigantyczne inwestycje rzędu 30 miliardów dolarów do 2032 roku, ale nawet po ich zrealizowaniu przepustowość i tak będzie o połowę mniejsza niż prognozowany popyt. To systemowa niewydolność, z którą Moskwa będzie się zmagać przez lata. Jak reagują na to główni gracze? Kazachstan prowadzi bardzo świadomą strategię dywersyfikacji. Aktywnie buduje alternatywne połączenia i wzmacnia swoją infrastrukturę, by uniezależnić się od Rosji. Już teraz jego największym partnerem handlowym są Chiny. Z drugiej strony rosyjskie firmy transportowe próbują desperacko omijać Kazachstan, kierując się na Daleki Wschód czy przez Mongolię, ale to podnosi koszty dostaw nawet o połowę i wydłuża czas transportu. Ten paraliż na granicy to znacznie więcej niż tylko problem logistyczny. To symbol głębokich przemian geopolitycznych. Moskwa traci historyczną kontrolę nad kluczowymi szlakami handlowymi między Azją a Europą. Ta potężna dźwignia nacisku politycznego przechodzi w ręce Kazachstanu, Chin i Turcji. Dla Kremla oznacza to nie tylko utratę dochodów tranzytowych, ale przede wszystkim osłabienie strategicznej pozycji w sercu Eurazji. To, co obserwujemy, to nie jest tymczasowy problem. To nowa rzeczywistość, w której tradycyjne rosyjskie szlaki transportowe stają się coraz mniej istotne. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeśli chcecie być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami kształtującymi nasz świat, koniecznie subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.